Hejka widzowie, a dzisiaj taki unboxing szybki zestawiku dla Iskry. Ym, dobra, mamy. O, to już było otwarte nawet. A więc pierwszą rzeczą, te rzeczy są takie mega malutkie i przez to są mega cute. Trzeba tak tu rozciąć. Dobra. Pierwszą rzeczą jest taki piękny kantarek. Jezus, ale, ale cute! No i, ale to jest cute! Oh my gosh! Tutaj ktoś źle zapiął chyba. Czekajcie. O, no tak, no. Taki cutaśny! I taki uwiązik jeszcze dodatkowo. I tutaj jeszcze mamy... I tu jeszcze mamy taką dereczkę. O, tak. To też ją już przymierzymy. Tylko muszę ją tutaj ogarnąć. Dobra. Chodź. Tak. Super. Szybko. Ściągamy kantar. Dobra. O, no, no, bo to tak trzeba, no dobra. Mamy tu już na niej. I jeszcze dereczkę. Dereczka taka. Tu jest taki znaczek. A tu jest takie serduszko. No, piękna dereczka. No to tutaj zapinamy. Dobra. Okej, tak. Czekajcie, bo to chyba tak jakoś miało być na krzyż chyba. Nie wiem. Coś tak właśnie na krzyż chyba miało być.
No, piękna dereczka. O, jeszcze tutaj. O, no. Więc iskra tak się w tym wszystkim prezentuje. Hop, taki uwiąz tutaj króciutki. Tu, tak, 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 tak. Takie futerka ma. Wpadajcie na kanał K H T Borówek, Borówek z tego odcinka.